Hello my friends, welcome to Kulbacki Company. If you are from Kuwait and you want my pigeon, contact me. We ship you a telephone number to my agent in Kuwait. We can ship my pigeon direct to Kuwait City, to Dubai, to Abu Dhabi, to Iraq, to Iran, to all parts of Middle East. If you are from America, every week is shipping of Kulbacki pigeon to Asia, to Africa. We ship every week around the world. Dobra, następne wysyłki. Next shipping. Tym razem do Anglii, to United Kingdom. Dla super mistrza. Wszystko wygrał, co możliwe z moimi gołębiami w Anglii teraz. I też moje produkty. Wszystko na pierwszych miejscach. Produkty to by też naszykowałem, mleko i kamikaze. A poprzednio poszła cała paczka wszystkich moich produktów. Wszystko działa. Także u, u kolegów tego pana wszystko na super pozycjach. Zafascynowany hodowcy. A przedtem mieli też gołębi, ale nic z tego nie było. A teraz wszystko wygrano. Tak jak u was i w Polsce, i w Niemcach u dużo mistrzów, u aktualnego mistrza Niemiec. Wszystko zdobyte z moimi oryginałami. O tym później na filmach. dwadzieścia dwa czterdzieści dwa. I na wspólnie gołębnika w Ameryce znowu, u Princa Uzbekistanu. Wszystko na pierwszych miejscach. Wygrał gdzieś osiemdziesiąt tysięcy dolarów w tym roku. Hello my friends, my friend from Uzbekistan in Los Angeles, you win now lot of money, over eighty thousand dollars with my pigeon. Wszystko zdobył, co jest możliwe. Wspaniałe gołębie, wspaniałe produkty. Te nakrapiane dwa to ferbarty, a te niebieskie po tym najlepszym lotniku oddziału i po tej czwartej najlepszej samicy w oddziale, ona też była pierwsza w oddziale. Do dzisiaj oni, hodowcy, marzą w Niemcach. To jest czysty ferbart.
Także czysty ferbart. Nie, to jest ten Imbret. Imbret na Ramzesa. Brat razy siostra. To jest ta pod najlepszy lotniczy oddział. Wszystko wygrane na tych gołębiach. I to jest drugi Ramzes. Na adresówce. Imbret, brat razy siostra. Masz aż dwie sztuki. Pozdrowienia. Bye my friends. No I ship to United Kingdom. We ship to all parts of the world. Contact me. And we work together. Zadzwoń i będziemy lata współpracować. Najlepsze produkty i najlepsze gołębie. Ciao! Następne wysyłki rasy Kulbacki. Gołębie i produkty wspaniałej jakości. Oryginalne produkty i oryginalne gołębie. Zapraszam do współpracy.